Kiedy skończyłem studia, postanowiłem, że zrobię sobie prawo jazdy na motocykl i musiałem zrobić badania lekarskie. Pojechałem na badania i pani powiedziała mi, że ja nie mogę, bo nie widzę. Ja powiedziałem, przecież widzę. No to proszę to udowodnić. Włożyła mi pani jakieś szkła w plastikowe urządzenie i okazało się, że ja faktycznie nie widzę. Nie mam wady wzroku, plus minus, ale mam astygmatyzm, który generalnie dyskwalifikuje mnie jako kierowcę wieczorami i nocą. Z wadą wzroku borykam się, wydaje mi się, już około 10 lat. Tuż po tym, jak dowiedziałem się, że mam wadę wzroku, oczywiście poszedłem do optyka. U optyka zdiagnozowano to dokładnie, jaki ten astygmatyzm jest, no i dobrano mi jakieś soczewki. Jeśli ktoś ma astygmatyzm, to wie, że jak założy okulary, to przez pierwszy dzień, dwa, trzy, każde łączenie płyty chodnikowej to jest tak jakby schodek i człowiek chodzi jak czapla. I ja tak jak ta czapla zacząłem chodzić. Mam dosyć spory ten astygmatyzm i dosyć specyficzne soczewki i nie dało się ich kupić od razu. Wprowadzono dla mnie takie soczewki. Niestety mój organizm powiedział, że on nie lubi soczewek. Zrobiłem naprawdę roczne tournée po specjalistach w Warszawie, w Lublinie z badaniem krzywizny gałki ocznej, tylko po to, żeby dobrać dla mnie soczewki kontaktowe na zamówienie. Miałem te soczewki i dalej okazywało się, że moje oko po założeniu soczewki zachowywało się, jakbym zanurkował w muł i otworzył oczy. Niestety nie mogę nosić soczewek kontaktowych.
Pan Michał zgłosił się do nas, ponieważ odczuwał coraz większe problemy z korekcją swojej wady wzroku, którą korygował przy pomocy okularów lub soczewek kontaktowych. Po dłuższym czasie stosowania soczewek kontaktowych pacjent nabył nietolerancji na soczewki kontaktowe, która objawiała się w postaci pieczenia, łzawienia czy uczucia suchości. W pewnym momencie zapadła decyzja o korekcji laserowej wzroku, tak aby pan Michał mógł pozbyć się jakiejkolwiek potrzeby stosowania korekcji, czy to okularowej, czy w postaci soczewek kontaktowych.
Nadają powagi, powodują, że człowiek ma troszkę smuklejszą buzię, natomiast to są jedyne plusy. Cała reszta to niestety minusy. Kilka razy miałem sytuację, że choćby nawet na nagraniach telewizyjnych gdzieś ruszyłem ręką, okulary poleciały, bo są bardzo lekkie, bo do sportu takie muszą być. Ja jestem człowiekiem aktywnym i zawodowo, i sportowo. No a w sporcie to już w ogóle całkowicie rozbija wszystko. Okazało się, że do jazdy motocyklem musiałem upychać okulary w kasku. I no nie było łatwo, no ale chciałem tym motocyklem jeździć. Jeśli chodzi o granie w tenisa, dobiegasz do piłki, robisz ślizg, <laughs> okulary spadają. Jest bardzo trudno. Mieliśmy dużo czasu, bo był czas pandemii. Postanowiłem, że zadbam o swoje zdrowie i właśnie wtedy wybrałem się na wizytę w lubelskiej poradni Eyemed po to, żeby zobaczyć, czy w ogóle kwalifikuję się do laserowej korekcji wzroku.
Zacząłem szukać w internecie. Okazało się, że w Lublinie na miejscu u nas mamy firmę Eyemed, która zajmuje się taką korekcją wzroku. No i pomyślałem, że gdzie jak nie tu. Badania są totalnie bezbolesne, totalnie bezproblemowe. No, minus jest taki, że trzeba spędzić trochę czasu, ale tak naprawdę mija to bardzo szybko i dzięki temu, że naprawdę kompleksowo jesteśmy przebadani w EyeMedzie, to potem rozmowa z panem doktorem polega na tym, że widzi się tak naprawdę wszystko jak na dłoni i pan doktor może całkowicie podjąć decyzję co do metody, którą można przeprowadzić. Jako że nie występowałem scenicznie, byłem wypoczęty, miałem dużo wolnego czasu, badania wyszły rewelacyjnie i generalnie zostałem zakwalifikowany do zabiegu.
W wyniku badania kwalifikacyjnego oczywiście zakwalifikowaliśmy pana Michała do zabiegu laserowej korekcji wzroku, jednak pod pewnym warunkiem, pod warunkiem poradzenia sobie z problemami, które powstały na skutek przewlekłego stosowania soczewek kontaktowych. Po 2-3 miesiącach od zaprzestania stosowania soczewek kontaktowych i rzetelnego nawadniania powierzchni oka, nawadniania spojówki, powierzchnia oka wróciła do normy, wróciła do prawidłowego funkcjonowania, tak, że można było bezpiecznie wykonać zabieg laserowej korekcji wzroku.
Chciałem to zrobić i dzięki tak naprawdę odrobinie cierpliwości w końcu będę miał zabieg i mam nadzieję, że te oto okulary zachowam sobie na pamiątkę. Jestem świeżo po zabiegu. Sam zabieg jest bardzo szybki, totalnie bezbolesne, nie czuję się nic, delikatne szczypanie, chyba wynikające z kropel do oczu. Tak naprawdę odczucie dyskomfortu pojawia się tylko, kiedy pan doktor zabezpiecza nasze oczy, żeby nic im się złego nie stało, ale nie jest to nic, czego nie można przeżyć. Jestem 2 tygodnie po zabiegu, właśnie zamierzam grać w tenisa. Wiem, że już mogę, bo już próbowałem, <laughs> więc liczę, że to będzie fajny dzień. W końcu bez okularów, na pewno będę się musiał trochę przyzwyczaić, ale generalnie widzę już na 100%. Dłużej trwało przygotowanie do zabiegu niż zabieg właściwy. No i zabieg przyjemnie, szybko, sprawnie. Liczyłem, że pierwsze oko 17 sekund, drugie oko 15 sekund. Wstałem, zapytałem pana doktora, kiedy będę widział. Pan doktor pokazał mi zegarek, zapytał, która jest godzina. Powiedziałem 12:15 i powiedział, już pan widzi. W samym EyeMedzie jest tak, jak powinno być, jest profesjonalnie, ale też miło, przyjemnie, jest luźno. Starają się wszyscy, aby nie było stresująco. Panie pielęgniarki są przemiłe, uspokajają, bo wiadomo, że każdy zabieg to stres. Czułem się tak zaopiekowany, że na pewno czułem się bezpiecznie.
Życie bez okularów jest super. Mogę już założyć kask, który sobie kupiłem, rowerowy kask, który zasłania mi oczy szybą. Moje sportowe życie znowu nabierze tempa i super, że mogę w końcu tych okularów nie nosić.
Pacjent po operacji jest bardzo zadowolony. My jesteśmy bardzo zadowoleni z wyniku operacyjnego i życzymy dobrego widzenia.
Bardzo polecam zabieg w EyeMedzie, bardzo polecam korekcję wzroku. Życie bez okularów, tak naprawdę już 2 tygodnie po zabiegu jestem chodzącym dowodem na to, że można, że da się u nas w Lublinie właśnie taki zabieg wykonać. Zapraszam.